No hello moi drodzy, w... we wtorek, dwudziestego czwartego października. Ja jadę sobie na spotkanko, bo umówiłam się w kafejce z taką jedną dziewczyną, panią, nie wiem jak to określić, no ale dobra. Jadę dzisiaj na fioletowo, brudne szyby, w ogóle wiecie co zauważyłam? Ten mój vlog, który <laughs> nagrywałam, gdzie pokazywałam wam te moje nowe buty, które kupiłam, to tak kurz fruwał wokół. No muszę samochód wziąć na myjnię, bo to jest wstyd i hańba. Szok. No, powiem wam, dzisiaj obudziłam się, jakoś mnie głowa boli, ale nie wiem czemu. Nie wiem, czy ciśnienie, czy to ta pogoda, bo wiecie co, u nas jest rekord dzisiaj. Będzie dwadzieścia cztery stopnie, a jest dwudziestego czwartego października. To jest szok, szok, szok. No, w ogóle co tam u was? Stwierdzam, że wiecie co, chyba zacznę robić tak, że może przez ten ostatni tydzień października będę się starała nagrywać vlogi tak rano, rano, rano. Tak jak właśnie teraz mam dziesiątą rano. Coś ponagrywać i od razu wam to puścić, ale nie wiem, czy mi się uda, bo no nie wiem, bo bym musiała naprawdę przycisnąć się rano. No i co ja wam rano pokażę? No nie będę jeździła gdzieś po sklepach rano, no nie? Tych dyni jeszcze nie kupiłam, więc dzisiaj sobie zajadę do Jewela. W Jewelu były ładne. Widzicie, żałuję, że wczoraj nie kupiłam w tym Jewelu, bo Karolinka oczywiście... Chociaż mówili, że w tym Aldi ma być. Widzicie, jaka ja jestem skąpa, za dolar pięćdziesiąt za dynię. Karolinka będzie jeździć po sklepach i więcej wyda na benzynę niż na te dynie. No. Wiecie co? W ogóle chciałabym też poruszyć pewien temat. Teraz jest chyba jeszcze bardziej popularne te odchudzanie, aniżeli było kiedyś, chociaż nie wiem. Ale na własnym przykładzie, tak zwane co se schudnę, to przytyję. Pamiętacie moje w ogóle pierwsze filmiki? Jaka ja byłam szczuplutka? No, ale to było ogólnie po chorobie, więc yy, no, mega wychudłam. Schudłam chyba w krótkim czasie z dziesięć kilo może? Mhm. Może mniej troszkę. Poczekajcie. Ale nie, no, tak z dziesięć kilo, no. A teraz już tyję! Z powrotem. Z powrotem tyję. Zobaczcie na moją buzię. Buzia to jest, wiecie co, od leków, bo piję bardzo dużo teraz wody i takich elektrolitów. trzy cztery litry dziennie. Naprawdę. Ale, y, no i staram się, żeby ta buzia nie była taka pucołowata, ale ogólnie ciało, no. Powiem wam, że masakracja. Chciałabym schudnąć.
Yy, no z powrotem, kurde, żeby wyglądać tak fajnie. Więc może, może, może moglibyśmy się razem znowu motywować, jakoś tak, wiecie, żeby jeść te trzy posiłki dziennie, bo ja jestem wyznawcą jedzenia trzech posiłków dziennie. Dieta ta yy, post przerywany, też stwierdzam, że jest bardzo fajny, tak wiecie, mieć te okno żywieniowe, ale u mnie nie wiem, czy te osiem godzin by się sprawdziło, bo ja jestem zbyt głodna i chodzę mega późno spać, więc jeśli chodzę spać jakaś północ, pierwsza rano, coś takiego, no to wiecie, jakaś dziesiąta jestem głodna. No więc musiałabym wtedy zaczynać te jedzenie dziesiąta, dziewiąta, czternasta? Dobrze mówię? czternasta, piętnasta, szesnasta, siedemnasta, osiemnasta, dziewiętnasta, dwudziesta, dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga. Tak. A to nie ma szans. Ja już jest godzina dziesiąta, już jestem głodna. Więc wiecie co? Tak u mnie dziesięć godzin może ten post mógłby trwać, czy coś. No, zobaczymy. Ale co myślicie w ogóle na ten temat? Jak tam u was przygody odchudzeniowe, życiowe i takie różne? No powiem wam, naprawdę ciężko, ciężko jest zbudować sobie taką rutynę. Ja lubię słodycze. Teraz i tak nie jem takich słodyczy, wiecie, kupnych, bardziej, no jakieś ciasteczko jedno, ale bardziej domowe. No, więc taki temat sobie na dzisiaj wymyśliłam, poruszyłam. Jeszcze na jego temat porozmawiam, ale zabiorę was teraz, bo jedziemy do tureckiej restauracji. Pamiętacie? Ta, gdzie te moje pierożki miały być. I było, i nie było, bo było wesele jakieś tam. A dzisiaj tam nie wiem, czy zjemy śniadanko, czy wypijemy kawkę, czy zjemy jakiś, jakąś taką bułeczkę na słono. Zobaczymy, ale jest przepyszna. No więc zapraszam was na nowy dzień ze mną. Tu patrzcie, jakie cuda, moi drodzy. No moi drodzy, znowu z samochodu. Godzina siedemnasta trzynaście, widzicie? Te moje nagrywanie rano i wstawianie <laughs> tego samego dnia to jest dupa jedna wielka. Więc to na pewno się nie ziści, no bo tyle, ile nagrałam rano, to dopiero teraz się do was odzywam, bo normalnie intensywny dzień. Z tej tureckiej restauracji nagrałam troszkę to, co wam wcześniej wrzuciłam i zdjęcia, to jest tres leches, te ciasteczko takie pierwsze, a druga to jest baklawa z pistacjami, no pycha, pycha, pycha. Jeśli ktoś mieszka w okolicach Chicago, eight thousand Tales Restaurant, bardzo polecam, podlinkuję na dole. Ojejku, no i widzicie, co se schudnę, to przytyję i to jest jedna wielka dupa, dlatego że no, Karolinka lubi słodycze. No i je te słodycze i mówiła do was, że je tylko domowe, ale nie je domowych, więc kłamstwo. Woohoo! No moi drodzy, tak to wygląda. Jadę teraz do Aldiego, żeby zobaczyć te dynie po pierwsze, po drugie kupić jakieś winogrona i może jakieś, nie wiem, coś jeszcze. No zobaczę, co tam będzie. Dlatego, że idę wieczorem na te kolejne spotkanie, mnie koleżanka wyciąga z jakimiś dziewczynami. No nie wiem, jakieś takie spotkanie, jakby to powiedzieć, takie No nie wiem nawet na jaki temat to spotkanie będzie. No ale dobra, obiecałam, idę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, więc to spotkanie mamy na dziewiętnastą, a teraz jest już siedemnasta czternaście, siedemnasta piętnaście, więc ja muszę szybko do tego Aldiego zajechać. Mam nadzieję, że nie będzie dużo ludzi, bo wiecie co, no teraz to chyba ludzie, nie wiem, może z pracy wracają, chociaż nie ma takiego korku bardzo dużego. Dzisiaj ja wam mówiłam, że było dwadzieścia cztery, a było chyba trzydzieści cztery stopnie, ja w tej bluzie, ale dobrze, że klima była włączona. No to widzicie, raz klima, raz ogrzewanie, patologii, ale dobra. Więc no jutro ma być cały dzień burza i lać deszcz. No ale też okej, jest fine, nie będę narzekać. I tak jak wam mówię, jadę do tego Aldiego szybko, szybko, szybko do domu, przebrać się. No i na te spotkanie, no bo tam z pół godziny będziemy jechać, no więc osiemnasta trzydzieści trzeba wyjechać na dziewiętnastą. No i mam nadzieję, że to nie będzie długie te spotkanie, bo inaczej będę montować, kurczę, tego vloga yy, do nocy. No, ale no będę, moi drodzy, będę. No właśnie, kochani. Nie wiem, co wam jeszcze powiedzieć. No mówię, już nie wiem, czy to się chmurzy, czy to już na ten deszcz pokazuje. Mogę wam zaraz odwrócić kamerę, ale nadal nie mam tego sticka mojego całego, czy jak to się tam nazywa, żeby, wiecie, nie trzymać tego telefonu w łapach, bo nie, ja to już e, zaczynam, kurczę, igrać z ogniem, moi drodzy, z tym trzymaniem telefonu w tych łapach. Łapach. <laughs> No bo, kurde, no jak mnie ta policja, chociaż byłby akcent, byłaby, wiecie, temat na vloga, złapała mnie policja podczas nagrywania vloga, czy coś takiego. No ale wolę nie ryzykować. Chociaż jak tak mówią, kto nie ryzykuje, nie pije szampana. No ale po co mam bulić hajs i w ogóle dla policjantów? No come on. No. Więc moi drodzy, no na temat odchudzania trochę pogadaliśmy. No i widzicie, chyba trzeba zacząć od listopada. Postawmy sobie cel, zaczynamy miesiąc odchudzania w listopadzie. Uhu, kto jest ze mną, łapka w górę. Nie, wiecie co, możemy coś takiego stworzyć, takie wydarzenie. Tutaj czy na Instagramie, dajcie znać, czy bylibyście za tym. Może jakieś te ćwiczenia, pamiętacie jak wam mówiłam, że miałam iść na tą jogę? Poszłam? Ciężarki kupiłam, w ogóle planowałam sobie matę kupić, nową do ćwiczeń. I co? Lipa. Nie poszłam na żadną jogę. No. To jest mój zapał. Chociaż do YouTube'a mam zapał i go kontynuuję. I nie wiem właśnie, czy w tym listopadzie też nie będę codziennie nagrywać, bo boję się, że jak będę nagrywać pięć dni w tygodniu, to potem się rozleniwię i nie będzie mi się chciało w ogóle potem nagrywać. A nie chcę tego, no bo to lubię. Moi drodzy, moi drodzy, więc o, tu mamy, wiecie jaką? O, tu jest ta Portillo's, to jest taka bardzo popularna sieciówka też, gdzie hot dogi sprzedają. Też może kiedyś pójdziemy.
O! No i tak to jest, moi drodzy. Poniedziałek się kończy. Gdzie poniedziałek? Wtorek! No tak, jutro już środa. Jakie ja mam plany na jutro? Praca, YouTube, do lekarza mam jutro jechać. Też tak z, trochę z... o czwartej po południu mam tego lekarza, no więc muszę o trzeciej już wyjechać, jak nie wcześniej, bo korki oczywiście. No więc, no też taki dzień rozwalony trochę. Potem czwartek ogarnianie chaty, sprzątanie, zakupy, jakieś gotowanie, może jakieś ciasto upiekę, no bo w piątek ta imprezka. No i zaraz piątek, no i sobota, niedziela. Czekajcie, kiedy jest Halloween? Dzisiaj który jest, wam mówiłam? Zaraz sprawdzę. dwudziesty czwarty. To czekajcie, dwudziesty czwarty to jest wtorek, środa dwudziesty piąty, dwudziesty szósty, dwudziesty siódmy, we wtorek za tydzień jest Halloween. No, za tydzień, no już jest listopad. I zaraz święta, i zaraz no już w sklepach choinki wszędzie, dajcie spokój. Czas tak zapitala, czy tylko dla mnie, czy dla was również, no ale mówię wam, to jest crazy, crazy. Nie wiem, moi drodzy, jeszcze pójdziecie ze mną do Aldiego, bo tak szybko zajadę, więc was jeszcze wezmę do tego Aldiego. Wczoraj was nie wzięłam, dzisiaj was wezmę może. Chociaż już byliśmy w Aldim, więc po co mam was brać? No zobaczymy. Jak kupię dynię, to wam się pochwalę. Jak nie kupię, to już się z wami żegnam. Ale nie. Jeszcze wejdziemy do tego Aldiego na chwilę, tak wiecie, zobaczymy te dynie razem. I wtedy się z wami pożegnam. No. Moi drodzy, spełniam obietnicę. Tak jak obiecałam, idziemy do Aldiego. Bierzemy klucz, tu jakiś ktoś rogalik zostawił, no jak zawsze ludzie. To są people tak zwani. Ile u was się płaci? U nas dwadzieścia pięć centów, żeby koszyczek wziąć. Idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Zobaczmy, czy są dynie, czy nie ma. Aha. Dupa. Nie ma, kwiatki tylko. No nic, idziemy po... Co ja mogę wziąć na tą imprezkę, bo ja biorę te rzeczy na imprezkę. Wiecie. Weźmy coś, jakieś może chipsy weźmy. Poczekajcie, tu są sour cream onion. No takie może wavy weźmiemy. Potato chips, proszę bardzo. Ile one kosztują? dwa dziewiętnaście. Tak, bierzemy. Dobra. I winogrona. Czy tu panią przepuścimy? Dobra, idziemy po winogrona. No i mi się wydaje, że zarąbiście. Jak każdy coś takiego przyniesie, to będzie fajnie. Czekajcie, co tu. Ej, ale tu jest jakoś brudno, kurde. Czekajcie, może mają...
Winogrona. Są tu jakieś, ej. Ale to nie takie. Chociaż pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czy takie wziąć siedem? Ej, nie mają tutaj, mają bardzo mało. Czekajcie. Kurczę. No ten Aldi, nie lubię go. A widzicie, przyjechałam znowu, no tu nic nie ma. No wezmę te chyba winogrona za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Są. Dobra. Bierzemy. Niech będą chipsy, winogrona, już. No i idziemy do kasy. Może coś jeszcze wezmę, ale raczej nie. Zakupy Karolinki. Moi drodzy, moi drodzy, widzieliście, co wzięłam? E, winogrona i te chipsy. I jeszcze znalazłam taką super obrotową tackę, no na przyprawy czy coś, bo mnie denerwuje to, jak szukam z tyłu, wyjmuję, więc super, super duper. No i za to zapłaciłam, e, proszę bardzo, to jest mój rachunek, dziesięć dolarów za, tą, za ten organizer, e, za chipsy dolar dziewięćdziesiąt pięć, za e, winogrona pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, razem dziewiętnaście jedenaście. Już się odwrócę. I tutaj spod Aldi oczywiście nie było dyń. No niestety, no to Karo musi, kurde, nie być taka oszczędna i chyba pojadę jutro do tego Jewela i kupię te dynie. Więc z widokiem Aldi chcę się z wami pożegnać. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru, cokolwiek, kiedykolwiek mnie oglądacie. Subskrybujcie, zostawiajcie łapki w górę, to mnie tak motywuje, te komentarze, to wszystko. Mega się cieszę, mega, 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 że was mam. Trzymajcie się cieplutko. No i wpadajcie na Instagrama też. <laughs> Dobrze, do usłyszenia, do jutra. Pa, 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 pa.